W poprzednim odcinku włożyliśmy silnik do ramy, a dzisiaj czekają nas chromy i karbony do zamontowania, więc zapowiada się ciekawy odcineczek, więc moi drodzy, łapcie tutaj subika i jedziemy z tematem.
Give it, give it, give it, give, give, give it to me, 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 give, give me, me.
Także na stół trafia nam numer trzydziesty piąty i trzydziesty szósty dzisiaj, moi drodzy, więc zmontujmy kolejne elementy do naszego Nissana. A w numerze trzydziestym piątym, proszę bardzo, król, król driftu D K. Chyba tego pana nie trzeba nikomu przedstawiać, żadnemu fanowi szybkich i wściekłych. Proszę bardzo, etap trzydziesty piąty, mamy tutaj przednią część nadwozia, czyli aluminiowy element, czyli tak potocznie zwany nasz pas przedni. No troszkę widzę dzisiaj specjalistycznej roboty nas czeka w tym numerze, ale nie za dużo, więc co? Rozpakujmy to. Numer trzydziesty piąty prezentuje się, moi drodzy, o właśnie tak, więc otwórzmy i zajrzyjmy, co tam nas czeka. Troszeczkę waży. Mamy tutaj śrubeczki. Ok, chyba wszystkie, ale tu ładnie chromowo jest. Mój ulubiony etap ze składania Nissana, czyli otwieranie paczuszek. Dobra, śrubeczki na bok. Zajrzyjmy od głównego elementu. Już na pierwszy rzut oka mi się tutaj, proszę bardzo, logo K and A rzuciło w oczy. Chyba nie trzeba przedstawiać tej firmy nikomu. Element jest metalowy, czyli aluminiowy. Ok, fajny odlew. Zobaczymy, jak się go będzie składać. Tak jak mówiłem, chromowane elementy trafiają dzisiaj do naszego Nissana Twin Turbo. Oczywiście są plastikowe. Nie mam pojęcia na ten moment, co to jest. I małe jakieś elementy do montażu wraz z jakimiś innymi chromami. Więc co, moi drodzy, bierzmy się za robotę. Zawór wydechowy, czyli chyba blow-off, tak mi się wydaje. Czyli musimy sobie najpierw to złożyć, namierzmy to. To chyba to i ten kapturek, który chyba obojętnie, jak mam wrażenie, że będzie pasował. Mamy to założone. Tak, to jest blow-offik na sto procent. Kolejnym etapem musimy z-, zmontować sobie te nasze chromowane doloty. Proszę bardzo, czyli to. Mamy to. W sumie to mogło przyjść jako cały element. Oj, to musi nam tutaj tak zajść, widzę ładnie. Oj, za, za szybko chcę. Dobra, jest. Klik i mamy kolejną rurę dolotową. Ok, tego blow-offa musimy sobie zamontować, zobaczcie, do naszej karoserii. Tu musimy ją wziąć na chwilę.
Jego musimy założyć tutaj. To czemu to nie mogło przyjść wcześniej? Jak ja mam to teraz tam trędolić? <laughs> To specjalnie to chyba zrobili. To nie na moje umiejętności, czekajcie. Jak ja mam to tam włożyć, się pytam. O, dobra. Jest. Udało się. Tylko teraz... A, ostatnio źle zrobiłem. Nie wiem, czy tam napisaliście w komentarzu. Dlatego mi się tu nie trzyma, bo musimy założyć ten czerwony sporniczek. Tą raczej redukcję. Więc to była, to był mój błąd, że tego nie zauważyłem w instrukcji, więc to naprawmy. Tylko teraz będzie ciężko to zrobić. To już powinno być wyprofilowane według mnie ten przewodzik, tak jak on powinien iść, a nie taki elastyczny, bo to troszkę psuje nam estetykę, zobaczcie. Teraz nam tu blow-offa to zasłania. Usterki naprawione, teraz musimy sobie zmontować te dwa elementy ze sobą. Proszę bardzo. Kurde, ale to będzie wyglądać. Tak, zdążyłem odłożyć, a musimy z powrotem <laughs> to zamontować. Nie mam gdzie tego trzymać. Za dużo tego. Chodź tu, Nissanie, na stół. Dobra, gdzie my to mamy przykręcić? Okej, tu jest. Tu są otworki. Tu jest jeden, a ten drugi to tak w powietrzu ma być? To takie coś? A jest tam pod tym. O matko kochana. Ja mam wrażenie, że jak to popchnę, to to się rozleci. E, no luksusowo to wygląda, zobaczcie. No, trzeba będzie to wypolerować, bo trochę wypalcowałem, ale ładnie to wygląda. Co jeszcze mamy tu zrobić? Musimy przykręcić, widzę te sporniczki, do naszego pasa przedniego. Hop. Dobra. Sporniki mamy jakieś przykręcone. Przymocuj progi do sworzni na końcach sporników. Nie mam pojęcia, do czego to służy. Ok, czyli to musimy sobie tutaj wpiąć. Dobra, jedno. To bardziej na klakson wygląda. Drugie. I co? I to by było na tyle? Górne sporniki chłodnicy. Tak myślałem. Czyli tutaj mamy zapięcia do pasa przedniego na, na chłodnicę, czyli żeby nam nie latała. Ok, czyli takie zabezpieczenia. No i co? I to wszystko zostaje na późniejszy etap montażu. Dobra, czyli numer trzydziesty piąty, moi drodzy, mamy zmontowany. Lecimy z trzydziestym szóstym. A w numerze trzydzieści sześć Dodge Viper? Czerwony diabeł? Co to ma być? E, to miało być o Nissanach i o Szybkich i Wściekłych. <laughs> Okej, to nas zaskoczyli, czekajcie. Oto szybki samochód, którego sylwetka wydaje się być hołdem dla linii klasycznych amerykańskich aut sportowych w serii Fast and Furious. Ten znakomity pojazd pojawił się już trzykrotnie. Tak, to prawda, dokładnie możecie kojarzyć tą scenę tutaj z tej pustyni, jak tym Viperkiem sobie gdzieś tam pomykają, bynajmniej ja tak pamiętam. A wy napiszcie w komentarzu. Mistrzostwa Japonii prototypów, okej. Później sobie to poczytam. Dobra, etap trzydzieści sześć, przednia część nadwozia, czyli teraz y, po chromach mamy karbody. O matko kochana, czy damy radę? Sprawdźmy. Tak prezentuje się numer trzydzieści sześć, taka wąziutka, długa paczuszka.
Ojej. Hop. Nie ma nic w środku? Nie. Troszkę waży, ale bardzo ładne elementy już widzę, już mi się podoba. Czekajcie, muszę to ściągnąć, tą górną ochronę, a nie chcę zejść. No właśnie. Wow. Dobra, od czego tu zacząć? Zobaczmy sobie karbonowe elementy. No plastikowe oczywiście, ładnie, ale to ładnie wykonane. No, powiem Wam, podoba mi się. Tutaj mamy kolejną obudowę, jakby tutaj chyba filtra. To zaraz sobie to zobaczymy. Oj, patrzcie jaki intercooler wielki. O, zeż kurczę, ładnie to wygląda. Kolejne chromy, przepraszam, kolejne karbony. Czekajcie, sobie to powyciągam. To jest chyba filtr powietrza. Tak mi się wydaje. Ojej, ale będziemy mieli skręcania, patrzcie. To jest ch- chyba od pasa przedniego. Później się przekonamy. No i to muszę zobaczyć. Jaka rozpórka. Tylko szkoda, że plastikowa. Od Nismo. Czemu nie mogła być aluminiowa? Kurczę, liczyłem, że to jest metalowy element. No troszkę się zawiodłem, ok. Ale za to tu mamy metalowego pręta. Ciekawe, do czego on ma służyć. <laughs> Gdzie on tam będzie mocowany. No i chłodnica klimatyzacji, tak mi się wydaje. Raczej, przepraszam, wentylator klimatyzacji, tak mi się wydaje. To jest wentylator pomocniczy. No, ja bym to nazwał trochę inaczej. Dobra, musimy go przykręcić do tego naszego pasa przedniego. Dobra, tu mamy górę tego pasa. Musimy sobie tak włożyć go tutaj. Kręci się? No tak średnio, <laughs> ale jest. On jest tylko tu na jedną śrubę przykręcony. Zobaczcie. Dobra, tak to się prezentuje. Chyba dobrze to zrobiłem. Ok, i teraz mamy ten element. Zespół wspornika klaksonu. Czyli dobrze myślałem, <laughs> że to jest klakson. <laughs> Okej, dobrze o tym. Czyli moje przeczucia były dobre. I to musimy przekręcić tutaj, moi drodzy. I też A M śrubeczką. Ło, dobra. Już coraz tu pełniej się zaczyna robić. No i przyszedł ten czas, kiedy musimy ten oto pas założyć na naszą karoserię. Dobra, robimy tu miejsce i montujemy. Cyk, weszło jak, u, jak ulał, aż klikło, czyli ma swoje miejsce. Teraz mamy do zamocowania tutaj te wsporniki chłodnicy, te górne mocowania, kółeczkiem do środka. Hop.
Cyk. No jest to detal dosyć fajny. Hop. No to teraz chłodnica nam na pewno nie poleci, nie wyskoczy do góry. I proszę Państwa, musimy przykręcić dolną część intercoolera. Jest, powiem Wam, coraz to więcej gimnastyki przy tym modelu. I hop. Intercooler przykręcony. Teraz załóżmy sobie górną obudowę. Tak? Tak. Okej. Tak to wygląda, co jest kozak. Dobra, na razie możemy to odłożyć, bo teraz musimy sobie zbiornik płynu chłodzącego zmontować. Dobra, jak my mamy to sobie usytuować? Tym dzióbkiem w tę stronę, a to mamy założyć tutaj. Hop. Proszę bardzo. I teraz ten element zakładamy na karoserię. Ej, biurko mam za małe do tego. Dobra, gdzie to niby tutaj? O kurcze. Co? To tak ma to być? Podstawa filtra siedzi, moi drodzy. Teraz potrzebujemy te dwa elementy ze sobą złożyć. Jak dobrze widzę. Tu mamy dolot powietrza, tylko że coś tu nie gra. A jego mamy skręcić śrubami A P. I jego musimy sobie tutaj zamontować. Jak to siedzi? Chło, panie kochany, to się szczur nie przeciśnie. Dobra, tu wchodzi ładnie w obudowę. Tu nam się wpina na pas przedni. Kurczę, zobaczcie, jak to wygląda. Jest kozak. I teraz możemy zamontować karbonową pokrywę. O, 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 siedzi. Dobra, tu mi spadła rura. Ja pierdzielę, wypięło się. Jak ja mam to tam wpiąć? A tam palucha nie wsadzę. Sytuacja uratowana. Wszystko na swoim miejscu. Patrzcie, jak to wygląda. Dobra, co mamy kolejnego? Tak, o! Proszę bardzo, zobaczcie, jaka maskownica przedniego pasa, też wykonana z karbonu. Do tego potrzebujemy Q M śrubek. Delikatny element. Ok, to mamy przykręcone. I co nam, moi drodzy, zostało na koniec? Ten właśnie ten drucik, już się domyślam, co to jest. <laughs> To, moi drodzy, jest podstawka pod maskę chyba. No nie wiem, tak mi się wydaje. Gdzie my mamy to zamocować? Ale tak to wygląda. Ok, pręt maski. No niby to. No i dobra, mamy to, moi drodzy. Kurczę, nakombinowaliśmy się. Yy, zostaje nam belka wieżyczki według tego, czyli tutaj rozpórka nasza, zostaje nam dalszy etap montażu, czyli ona się będzie, patrzcie, o, O kuźwa. Szkoda, że nie możemy założyć, bo nie mamy zawieszenia. Ale zobaczcie samo tutaj ten, ten efekt tego zabudowy tej silnika, te elementy karbonowe, chromowane, do tego tutaj ten silnik obsadzony. No tu jest tak ciasno, to wszystko jest wykonane dosyć bardzo proporcjonalnie, tak jak pod maską prawdziwego G T R-a. No, napiszcie w komentarzu, jak Wam się podoba. No, mnie to mega siedzi, patrzcie. A waży to już niesamowicie. Okej, czyli numer trzydziesty szósty mamy skończony. Także, moi drodzy, zobaczcie, jak to już kurczę kozacko wygląda. No ja jestem z efektu jakości wykonania i efektu mojego składania dosyć na dzisiaj zadowolony. Jestem podjarany, jak to możecie zobaczyć. W końcu mamy zarys z przodu naszego Nissana. Zobaczcie, czyli przymocowany pas przedni, do tego intercoolery, chłodnice, wiatraki, do tego wy, wykończyliśmy cały układ dolotowy tutaj powietrza tego silnika wraz z tymi przewodami. No przekozacko to wygląda, więc zostawcie obowiązkowo łapeczkę w górę pod tym filmikiem, a my, moi drodzy, widzimy się już w następnym odcinku. A co będziemy składać? To obserwujcie, zostawcie subskrypcję i jedziemy dalej. Także dziękuję Wam za dzisiaj i do następnego. Trzymajcie się, cześć.